Witamy w dzisiejszym odcinku. Skupimy się w nim na nowej serii aparatów Canon PowerShot GX. Przybliżymy Wam cechy charakterystyczne dla całej serii i dla poszczególnych modeli. Najważniejszą cechą wspólną tych aparatów jest rozmiar matrycy. Cztery spośród nich mają matrycę o przekątnej 1 cala. Piąty z nich, czyli Canon PowerShot G1X, posiada matrycę o przekątnej aż 1,5 cala. W połączeniu z jasną optyką, którą zagwarantował nam tutaj Canon i procesorem Digic 6, będziemy mieli udane zdjęcia w każdych warunkach. Cechą wspólną dla całej serii aparatów jest również wbudowany w aparat moduł Wi-Fi po to, aby sterować aparatami z urządzeń mobilnych i programowalny obrotowy pierścień wokół obiektywu. Każdy z aparatów z tej serii posiada takie samo wyposażenie. Poza samym aparatem znajdziemy wszystko, co niezbędne do funkcjonowania aparatu. Ładowarkę z akumulatorem, pasek i dokumentację. Omawianie różnic pomiędzy poszczególnymi aparatami rozpocznijmy od modelu G5X. Aparat wyposażony w obiektyw z zakresem ogniskowych od 24 do 100 mm. Bardzo użyteczny zakres, bo mamy rozsądny, szeroki kąt i bardzo przyzwoite tele. Przy okazji obiektyw cechuje się wysoką jasnością. Przy szerokim kącie jest to jasność f1.8. W pozycji tele obiektyw ciemnieje nam nieznacznie, tylko do f2.8. Ciekawe jest również to, że w obiektyw został wbudowany filtr szary. Wyróżnikiem dla tego aparatu jest również wizjer. Jeden z lepszych, z jakimi miałem do czynienia w aparatach kompaktowych, wizjer o rozdzielczości 2,3 miliona pikseli. Żaden z aparatów nie został też wyposażony w tego typu odchylany, obracany wyświetlacz, chociaż we wszystkich ten wyświetlacz jest ruchomy. Charakterystyczne jest również kółko nastaw, które przeniesione zostało przez producenta na lewą stronę, po to, żeby móc sprawnie i szybko obsługiwać ten aparat. Oprócz tego, że możemy przypisać funkcję do pokrętła, w tym wypadku aż trzech, możemy też zmienić funkcję konkretnego przycisku. W dniu dzisiejszym cena tego aparatu w naszym sklepie to 2949 zł. Kolejny z serii, czyli G3X, cechuje się bardzo dużą rozpiętością ogniskowych obiektywu. Został w niego wbudowany obiektyw ogniskowych od 24 do 600 mm. Przy, moim zdaniem, bardzo przyzwoitej jasności od f2.8 do 5.6. Pamiętajcie o tym, że cała seria ma matrycę jednocalową lub 1,5 cala w przypadku G1X Mark II. Bardzo trudno jest skonstruować obiektyw o takich parametrach do tak dużej matrycy, żeby zachować tą jakość, którą daje nam tutaj Canon. Model G5X posiadał lampę błyskową wbudowaną centralnie nad obiektywem. W przypadku G3X lampa została przeniesiona na lewą stronę obudowy.
Zmienia się również rodzaj mobilności wyświetlacza. Można go odchylić w dół, można również przechylić do pozycji pionowej po to, żeby zrobić zdjęcie sobie, natomiast nie jest on już jak w G5X odchylany na bok. Cała seria PowerShotów GX filmuje w rozdzielczości Full HD. Tak samo w przypadku G3X, natomiast ten model wyróżnia się dwoma złączami. Złącze do podłączenia zewnętrznego mikrofonu i złącze do słuchawek, dzięki któremu będziemy mieli odsłuch. Niepozorna obudowa tego modelu aparatu skrywa w sobie uszczelnienia. Dzięki nim aparat jest pyłoszczelny, jest odporny również na zachlapanie. Canon porównuje stopień tego uszczelnienia do tego, jaki zastosował w swoim aparacie EOS 70D. W aparacie Canon G3X producent zastosował akumulator o większej pojemności niż w przypadku G5X. W G5X akumulator wystarcza na około 200-210 zdjęć, w przypadku G3X akumulator wystarcza na około 300 zdjęć. Zwróćcie uwagę na to, że menu aparatów Canon PowerShot G3X, G5X i G9X zostało zbliżone do tego, które znamy z lustrzanek Canon EOS. Zostało podzielone na trzy części. Część czerwoną dotyczącą nastaw fotografowania, część żółtą dotyczącą nastaw samego aparatu i część zieloną, w której sami układamy menu. W tym miejscu należy wspomnieć, że dotykowy wyświetlacz pozwala nam przestawiać wszystkie funkcje menu. Na ten moment cena tego modelu aparatu to 3290 zł. Pamiętajcie, że bez problemu w naszym sklepie możecie dokupić do aparatu takie akcesoria jak wizjer, dodatkowy akumulator czy kartę pamięci. Kolejnym z rodziny PowerShotów, o którym chcielibyśmy Wam wspomnieć, jest G9X. Aparat, który jest najmniejszym z rodziny. Ta mała obudowa wymusiła zrezygnowanie z kilku elementów charakterystycznych dla poprzednich aparatów, o których Wam wspominaliśmy. Producent zrezygnował tutaj m.in. z odchylanego wyświetlacza. Wyświetlacz jest zbudowany na stałe, chociaż tak jak w poprzednich aparatach, również tutaj jest dotykowy. Mniejsze rozmiary aparatu wymusiły też użycie obiektywu o mniejszym zakresie ogniskowym, który wynosi tutaj 28-84 mm i zmniejszeniu jasności obiektywu. W tym wypadku przy szerokim kącie obiektyw ma jasność 2,0, a nie 1,8. Mniejsza obudowa wymusiła również rezygnację z kółka do obsługi korekty ekspozycji i dodatkowego kółka funkcyjnego, które mieliśmy w poprzednich aparatach. Canon PowerShot G9X kosztuje na tą chwilę w naszym sklepie 1799 zł.
Dostępny jest w dwóch kolorach, czarnym jak prezentowany tutaj i srebrnym z brązowymi skórzano-podobnymi wstawkami. Kolejnym z rodziny PowerShot jest model G7X. Model bliźniaczy do G5X, o którym mówiliśmy wcześniej, natomiast zamknięty w mniejszej, bardziej poręcznej obudowie. Przez to producent nie zastosował w tym aparacie wizjera, ani tego dodatkowego pokrętła funkcyjnego, o którym też wspominaliśmy. Za to cechą wspólną aparatów jest identyczny obiektyw z zakresem ogniskowych od 24 do 100 mm i jasności od f1.8 do 2.8. Wyświetlacz również jest mobilny, odchylany, chociaż w mniejszym zakresie niż w przypadku G5X. Aparat cechuje się bardzo intuicyjną obsługą i klawiszologią. Wszelkie pokrętła są zawsze pod kciukiem. Kciukiem możemy zmieniać sobie tryb pracy i bardzo wygodnym, jak dla mnie, jest funkcja korekty ekspozycji. Cechą wspólną natomiast z modelem G9X jest wielkość obudowy. Aparat jest bardzo mały, poręczny, wręcz kieszonkowy. Mówiłem Wam, że pokrętła stosowane w Canonach GX można programować. Zobaczcie, ile różnych funkcji można przypisać do pokrętła. Oprócz standardowej funkcji, która działa jak zoom, możemy zmienić pole autofokusa, zmienić tryb działania autofokusa, sposób pomiaru światła, włączenie, wyłączenie filtra szarego, zmienić balans bieli czy czułość ISO. Tych opcji jest znacznie więcej. Na tą chwilę cena tego aparatu w naszym sklepie to 2045 zł. Warto w tym miejscu wspomnieć, że za cenę 2249 zł można w naszym sklepie zakupić zestaw Premium Kit, który poza wspomnianym aparatem PowerShot G7X zawiera również kartę pamięci i oryginalny skórzany pokrowiec Canon. Kolejnym przedstawicielem tej ciekawej rodziny aparatów, o którym chcielibyśmy Wam wspomnieć, jest model G1X Mark II. W tym modelu producent zastosował obiektyw o zakresie ogniskowych od 24 do 120 mm, czyli jeszcze bardziej funkcjonalny obiektyw niż w przypadku G5X, G7X czy G9X, o rewelacyjnej moim zdaniem jasności, bo na początku powiększenia mamy jasność 2.0, w przypadku pozycji tele przy 120 mm ten obiektyw też ciemnieje nieznacznie, tylko do 3.9. Obiektyw posiada, podobnie jak pozostałe modele z serii, wbudowany filtr szary, po to, aby móc go włączyć w przypadku fotografii w pełnym słońcu, gdy chcemy skorzystać z maksymalnego otworu przysłony i uzyskać płytką głębię ostrości. Jak każdy przedstawiciel serii GX, również G1X Mark II posiada wbudowaną w obiektyw stabilizację. Pomaga nam robić nieporuszone zdjęcia przy dłuższych czasach naświetlania. Promocyjna, wyprzedażowa cena PowerShota G1X w naszym sklepie to 2399 zł.
Do aparatu można dokupić akcesoria takie jak oryginalny wizjer czy skórzany pokrowiec. Aparaty Canon PowerShot serii GX, o których rozmawiamy, cechują się maksymalną czułością na poziomie ISO 12800. To dobry moment, żeby sprawdzić, jak wyglądają zdjęcia przy tak wysokich czułościach i niewielkiej ilości światła. Zdjęcie po lewej, zrobione przy średniej czułości, jak na aparat kompaktowy, charakteryzuje się brakiem jakichkolwiek szumów. Zdjęcie w środku, zrobione z trochę wyższą czułością, która dla innych aparatów kompaktowych może być już niedostępna. Zdjęcie po prawej, zrobione z maksymalną czułością dla tego aparatu, czyli 12800, charakteryzuje się już ziarnem. Mimo wszystko moim zdaniem zdjęcie jest jak najbardziej w pełni użyteczne. Jak powszechnie wiadomo, aparaty marki Canon charakteryzują się bardzo naturalną kolorystyką. Nie inaczej jest w tym wypadku. Zastosowanie wysokiej jakości matryc i najnowszego procesora Digic 6 pozwoliło na uzyskanie ogromnej ilości szczegółów, znacznie większej ilości niż było to w poprzednich aparatach. Każdy fotograf lubi, gdy na zdjęciach uzyskana jest płytka głębia ostrości. Aparaty z serii GX dzięki zastosowaniu jasnych obiektywów i fizycznie dużych matryc dają nam tą możliwość. Jak już wiadomo, aparaty Canon PowerShot GX cechują się filmowaniem w rozdzielczości Full HD z prędkością do 60 klatek na sekundę, dzięki czemu możemy uzyskać efekt slow motion. Porównajmy te dwa filmy. Jeden z nich nagrany z prędkością 25 klatek na sekundę, a ten drugi z prędkością 60 klatek na sekundę. Jak widać w procesie postprodukcji w komputerze możemy ten film zwolnić i uzyskać efekt powolnego ruchu. Niewątpliwie mamy do czynienia z rewelacyjną serią aparatów, w której każdy fotograf znajdzie model dla siebie. Model G1X z bardzo dużą i niewysiloną matrycą 12 milionów pikseli. Model G3X z bardzo dużym zoomem optycznym od 24 do 600 mm. Model G5X z bardzo jasnym obiektywem i odchylanym wyświetlaczem oraz wizjerem. Model G7X, bardzo jasny obiektyw, mały kieszonkowy rozmiar. Najmniejszy w całej stawce G9X, który pod względem jakości wcale nie odstaje od pozostałych. Seria PowerShot GX przeznaczona jest dla fotografów ceniących najwyższą ergonomię, jasny obiektyw i wykorzystanie najnowszych technologii. Zapraszamy do sklepów cyfrowe.pl. Przyjdź, przetestuj i wybierz model najlepszy dla siebie.